Dzisiaj, widzowie, nagrywam odcinek z gry, gdzie buduje się swoją wieżę z pizzy. Już trochę wybudowałem, bo trochę tutaj przez trochę grałem, odbierałem sobie codzienną nagrodę 5000 i właśnie z zdobądź prezent też odebrałem i dostałem trochę kasy i gram w tą grę razem z moim kolegą.
Hello, baby.
Nie zapomnijcie zostawić suba i lajka i na dwa lajki będzie nowy, znaczy kolejny odcinek z tej gry. Dobra, odbieram sobie to i 100 gemów. Jeszcze uwaga. Kręcimy spinę. Jest. Dobra, błagam, coś fajnego. Błagam. Myślałem, że jajko robuxowe. Podwójny... O, szybkość budowania mi się zwiększyła razy 2. Dobra, to teraz sobie... Co by tu zrobić? Kupię sobie peta, bo mam 5000, to mogę kupić sobie jednego. Panda rzadki!
Ja jestem jakaś,
Ile on daje? 4 razy mnożnik. Teraz dostaję 43 pizzy. A nie, to co to jest pizzy kranu? O co tu w tym chodzi?
że przez kran w domu ci będzie wylatywać pizza.
Ale tutaj są różne pizze. Teraz tu jest na przykład z... Ja mam teraz ten pizzę z pieczarkami. Za niedługo będę mógł... Znaczy jak zdobędę 7500, to będę mógł sobie kupić już inną wieżę. Pewnie będą inne dodatki. Dobra, wchodzę z zwierzaki. Dobra, tego też wypasę. O co chodzi z tą pizzą z kranu? Nie wiem.
A to nie chodzi o to, że tam ci szybciej ten, a wieża się psuje?
Nie wiem, może co jakiś czas, znaczy może jak się zbuduje jak się cała pizza zrobi, to wtedy się dostaje więcej. <clears throat> Nie wiem, nie mam pojęcia. Dobra, co by tu zrobić? Dobra, nieważne. Kupuję już trzeciego zwierzaka. O, kotek. Mam kota, psa i pandę. Fajnie.
Ja mam królika, królika i kota, paprotkę.
To koło jest bardzo opłacalne. 75 tysięcy pizzy? Spróbuję... A, musisz wykluć... A, muszę 200 jej otworzyć, żeby móc mieć trade.
O, skrzynia złota maszyna. Znaczy, złota maszyna, to ja sobie zrobię psa. A nie, nie mogę.
Otrzymałeś 31 klejnotów. Co za te klejnoty można kupić?
Tak czy siak mnie wywaliło.
Ale to słabo. A może coś w sezonie? 500 klejnotów w sezonie, ale... Nie wiem, może w sklepie coś, widzowie. Bardzo... Albo statystyki. O, właśnie sklep. Nic nie można kupić. Może eliksiry? Nie. Może za to jest jakieś jajko za klejnoty. Można sobie awatary zmieniać. A nie. To jest katalog, gdzie można sobie coś kupić. Wypróbuj. Brown kapibara. Bym był taką kapibarą. Nie, dobra, wychodzę z tego katalogu, widzowie. Nie. Najwyżej... O, tam jest coś z gemami. A tu można się tak ubrać. Dobra, jestem kapibarą. Ulepszenia za gemy. O!
Mnie dołącza.
Mnożnik pizzy. Dwa razy kupiłem sobie mnożnik pizzy za gemy. Dobra, przebiorę się jakoś jeszcze w tym katalogu, widzowie. Dobra, widzimy się już po prostu bardziej będziemy rozbudowani. Dobra, jesteśmy już, trochę nazbieraliśmy. Chodź, to ci pokażę moją wieżę.
Czekaj, tylko ja sobie ją tu ulepszę moją na maksa.
Dobra.
50K, dobra, 50K pizza, ja boy.
A to jajko bardzo OP. Nie wiem, za 18 minut będziemy mogli kręcić tym kołem, a 3 kręcenia 49 bobux. Nie opłaca się. Dobra, chodź. To jest moja wieża.
Czekaj, bo ja cię nie widzę.
Tutaj. Siu.
Ta taka wielka, do której właśnie ktoś weszedł?
No. Ja jestem tą kapibarą. Jestem ziomek kapibara. Siu.
A, faktycznie, chwilę GZDD. Miringi dołączył w ogóle.
O, odrodzenie mogę zrobić.
Nie wiem, czy...
O, zrobiłem odrodzenie.
Dobra, widzowie, mamy już odrodzenie.
Nie wiem, czy to jest to ale nie wiem, może.
O, 300 klejnotów mam. Co by tu sobie kupić? Może prędkość 2 razy. Prędkość wylęgu 2 razy. I teraz zostało mi to i... O, teraz szybciej biegam, dobra. Typ ma jakiś bardzo dobre pety. Dobra. Polecam w tą grę ze znajomymi zagrać, bo wtedy można się mierzyć właśnie, kto zrobi większą wieżę. Albo to zrobimy takie coś, że mamy 15 minut, ustawię stoper i kto będzie miał największą, i kto będzie miał po prostu więcej pizzy, wygrywa.
Ja pewnie to przegram, ale możemy to zrobić tak.
Dobra, to 3, 4. Dobra, zaczynamy, mamy 15 minut na to. Dobra, widzowie, ja mam swoją taktykę na to.
A to się dalej nagrywa?
Swoją taktykę, o, dobra, to zrobię. To jest moja taktyka, to jest...
To się dalej nagrywa, czy nie?
Jeszcze raz?
To się dalej nagrywa. A?
Jeszcze raz, co mówiłeś?
To się dalej nagrywa.
Oczywiście. Ale dobra, w sumie zrobimy na razie cięcie, widzowie, żeby trochę sobie pofarmić. Dobra, widzowie, już mamy mega dużo, bo ja odkryłem, że można tu klikać i teraz...
Ja to już dawno miałem. Ja to już dawno miałem odkryte.
Bo ja nie wiedziałem, że to jest kliker. To 100 tysięcy jeszcze nie mogę, ale dobra, to sobie kupię. O, królik, no... To...
Dobra, może być ten ognisty smog, niby nie jest źle.
O, fajnie. Ile to mam mnożniku? O, 6, 6, 6, 7. Mój byk już ma 7. I to fajnie, dobra. Dobra. Ale ja mam sposób kozacki, widzowie. Już 3 minuty minęły. Dobra, ja mam taki sposób, widzowie. Widzicie ten sposób. Żeby tak i później właśnie tak cały czas robić. I wtedy lecę tu i... Dobra, ja to chyba wygrywam. Nie, znaczy nie wiem w sumie. Możliwe. O. To, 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 to. Dobra. I to. Dobra. Teraz ło!
Nie stanowiło się.
100 tysięcy już mam. Bo widzowie. Ognisty piesek. 12 mnożnika. O. 2000 już dostaję za jedno.
Ja już spada ze dwa koła.
O, dobra. Dostałem 287 klejnotów, jak dużo za grę.
Ja też.
Dobra, widzowie, tak, dobra. Dobra. Ale ja mam taki sposób. I zobaczę teraz, ile tego już mam. O, dobra. Ale mam sposób. Ten odcinek będzie, widzowie, długi. Więc już minęło prawie 5 minut.
Co tak szybko?
Ale ja już mam 12 rebirthów. Ty bardziej otwierasz jajka, ja bardziej mam inną taktykę niż otwieranie jajek. Widzowie, patrzcie. Patrzcie na to, ciekawe, czy z tego coś fajnego.
O, ognisty demon.
A to 5 mi... A. No dobra, to kupuję to jajko za milion.
Epicki demoniczny blask, czy jak to tam się nazywa?
O, 23 mnożnika! Dobra. Ognisty pies, no mi z tych słabo leci.
Mój najwięcej ma, ja mam dwa, które mają 24.
O, ognisty demon rzadki. I ognista jaszczurka, dobra. O, ale ja mam skład. Najlepszy mój ma 28. Dobra, widzowie, moja taktyka się na razie bardzo i to bardzo sprawdza.
Ile ma mój najlepszy? 35, dobrze, dobrze, ja, 35.
A mój 36 już. O, to mi tak pomoże. To, co ja teraz robiłem.
A co teraz też będę jajka za milion otwierał?
Dobra, ale teraz mi to tak pomoże, widzowie, to co teraz robiłem. Ognisty pies. Ognisty pies.
Dobra, milion.
Ognisty pies? Serio? Widzowie, widzicie to? O, ognisty demon i ostatnia ognista jaszczurka. Ale nie mam farta do tego. Dobra, prezencik. O, znaczy słabo w sumie. Dobra, zbieramy tyle i teraz kupujemy to. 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 A ile dostajesz na sekundę?
3000 prawie.
A to ja 15.
Jak?
Ja robię tak, że upgrade'uję swoją wieżę i robię rebirthy.
Ja sobie teraz dam zwiększona szansa na shiny, podwójny boost szybkości budowania, super szczęście, potrójny boost pizzy.
Dobra.
I teraz mam razy 5 pizza.
Nie. I to. A ile twój pet najwięcej daje?
45.
45? A to mój też prawie tyle, mój 46. No. Aj, no czemu mi cały czas leci cukierkowy pies tylko? I cukierkowy kot. O, cukierkowy królik, on będzie dobry. Zamiast ognistego demona.
I te takie przebrzydłe niedźwiedzie lecą z cukierkowe.
Dobra, widzowie, robię teraz znowu moją taktykę. Tą, którą wcześniej robiłem. Bo ona jest mega opłacalna. Czyli tak, tak. I dobra, i jeszcze... O! To mi tak, widzowie, pomoże. I speed.
O, cukierkowy królik.
Dobra. Klikamy, widzowie. Dobra, widzimy się, jak już będziemy mieć trochę więcej.
Ja.
Dobra, widzowie, jesteśmy już po małej, znaczy po... No, po przerwie trochę, bo trochę sobie uzbieraliśmy. Ja sobie kupuję w tym to pizzę i... O, dobra.
Teraz może zbieram. Dobra, robimy cięcie i widzimy się, jak już będziemy mieć. Znaczy ja zbieram na to jajko, to widzimy się, jak już będę miał kasę na to jajko. Dobra, widzowie, już jesteśmy, już jest... Znaczy w sumie mamy już 15 milionów, ale to szybko bardzo leci. Jednak rezygnuję na razie z tego jajka, bo chcę sobie kupić te po 5, czyli te saturnowe, bo one też mega dużo dają. I chyba lepiej kupić kilka tych saturnowych niż jedno takie. O, obcy pies. Obcy króliczek. To jest bardzo...
A ile kosztuje to jedno saturnowe?
5 milionów. Ja teraz 3 kupiłem. Dobra, obcy pies i obcy pies. Dobra. Mój najlepszy daje 93.
O, cukierkowy lis. Dostałem cukierkowego lisa, który daje 54.
To bardzo i tak dobrze, jak sobie już otwierasz tyle
Dostałem cukierkowego lisa, który daje 54.
cukierkowych. O 25 milionów. Nie wiem, czy zbierać na to limitowane.
Nie wiem,
Na razie sobie ulepszę moją wieżę, widzowie.
Na razie sobie ulepszę moją wieżę, widzowie.
Żeby więcej dostawać pizzy, bo to się różni aż o 25.
Aż o...
Więc to się bardzo przydaje.
No nie, ja się przez chwilę nie mam
Dobra, teraz zbieram na to jajko. I później zrobimy cięcie i będę czekał, aż nazbiorę, aż zbiorę. O, fantazyjny byk. 125? To jednak się opłacało zbierać. Dobra, widzowie, robimy cięcie i widzimy się, jak będę już miał 100 milionów pizzy. Dobra, widzowie, już mam 135 milionów. A ty jak tam? Dobrze?
No ja idę sobie do przestrzeni od razu.
Niedźwiedź holograficzny. 17 500 mnożnika na pierwszym ulepszeniu.
Ui.
Ile? Wiesz, ile ja dostaję?
Ile?
10 milionów pizzy na sekundę. Polecam zbierać 100 milionów pizzy. Jestem taki teraz bogaty.
Ja sobie najpierw muszę kupić tego rusza, niestety.
Holograficznie wszystkie moje mają... Znaczy jak ja na hita już mogę rebirfa robić. Znaczy na dwa hity w sumie. Ole. Widzowie, widzicie to? To limitowane jajko, ja je sobie ja zostawiam te pety, bo one będą limitowane. Jak to jest limitowane jajko, to te pety będą limitowane pewnie. Dobra, widzowie, co się tu dzieje? Ile mam gemów? I muszę jeszcze jednego rebirfa i będę miał 5 petów założonych. O, odblokowałem jakiś YouTube World. O co chodzi? Teraz mi wyskoczył komunikat YouTube World. Za 35 rebirfów. YouTube World.
Aha.
Co to jest?
Ej, idealnie, bo nagrywasz na YouTubie YouTube World.
Tylko możesz zdobyć żetony przez Super Rebirth. A ile taki Super Rebirth jest? Za 50 rebirthów jest Super Rebirth. Widzowie, widzicie to? Ja idę otworzyć jajka z YouTube'a. Jak one będą słabsze, to nie otwieram ich już więcej. I lecę na te limitowane, bo o, Krainer. 450, dobra. Dobra, nie otwieram. Nie opłaca się. Ale w sumie tutaj będę, bo tutaj jest mnożnik razy 4, to tutaj mogę robić sobie rebirfy. Tylko nie wiem, czy odrodzę... No, tylko że Super Rebirth zresetuje wszystko oprócz zwierząt i przedmiotów Robux. Czyli zresetuje mi wszystko. Super Rebirth. Petów mi nie zresetuje, ale Super Rebirth wiesz, co mi zrobi?
Według mnie wszystkie boosty, całą wieżę, całe wszystko.
Nie chodzi o to, że jak będę miał na przykład właśnie 50 rebirthów, to mi zresetuje te rebirfy i w ogóle nie będę miał żadnego rebirfa i będę musiał chyba od nowa robić rebirfy. Ale zobaczymy, dobra.
Dobra, teleportacja, spawn. Bo tutaj są te jajka fajne. Dobra, robię...
O. Ej, robię skok z mojej wieży. Od końca mojej wieży do końca mapy.
Dobra, widzowie, robimy na razie cięcie.
Ui!
Dobra, widzowie, mamy koło. Bardzo ważne to jest, bo może wylecieć jajko, więc otwieramy. O, potrójny boost do pizzy mi wyleciał. To i w ogóle można zrobić golden pety. Ej, to ja robię, widzowie.
Ja już mam dużo golden.
A, ja sobie potwieram jeszcze trochę holograficznych jajek, widzowie. Robimy cięcie i widzimy się, jak już będę miał trochę petów, to zrobimy golden je. To ciekawe, ile będą zadawać. Dobra, wznawiamy, no dobra, jesteśmy po cięciu. Zrobiłem takie pety golden, ale jeszcze będę otwierał teraz. Więc żeby was nie zanudzę, znaczy nie, w sumie otworzę kilka, zrobię je szybko na golden. Byście zobaczyli, jak się robi goldeny. I wtedy inaczej wtedy jeszcze ulepszę. Bym chciał na bardzo tego huge'a. A to jest raczej niemożliwe, bo to jest 0.0.1.
Teraz otworzę jedno jajko plażowe, zobaczymy, co mi wypadnie.
Czy 0.01. Dobra, teraz już mam dużo w miarę tych petów. Holograficzny kod nie pójdzie. No, okej, dobra, holograficzny pies, błagam. Nie udało się. Niedźwiedź. Musi się udać. Udało się właśnie. Dobra. Jeszcze... Nie, dobra. Te już zostawiam. Wyposaż
Całkiem git, mój najlepszy ma plus 215, może być.
Nie wszystkie golden są najlepsze, bo złoty holograficzny kod mój... A ile twój ma najlepszy?
215 mówiłem.
215?
No.
A to mój skromny 80 tysięcy. Polecam ci zbierać 100 milionów na holograficzne jajo, 100 milionów pizzy.
Ja otworzyłem plażowe za 100 milionów.
No to nie, plażowych się nie opłaca. Jak na YouTubie było po 215, no to a na holograficzne są takie oferty, holograficzne się o wiele bardziej opłaca jajka.
Właśnie sobie otwieram, żeby sobie je na golden przerobić. Dobra, widzowie, żeby was nie zanudzać, to widzimy się, jak po prostu już otworzę holograficzne jajka i wtedy będziemy przerabiać. Dobra, jestem już. Podrobiłem trochę petów i zrobię sobie szybko rebirfa. I zrobimy sobie golden pety i to będzie na koniec w sumie z tego odcinka. Holograficzne koty. Błagam. Nie udało się. Nie. Niedźwiedź. Błagam. Jest! Niedźwiedź udał się, widzowie. Dobra. Tylko że sobie tego holograficznego tego i założę niedźwiedzia. O. I teraz jeszcze jakby się udał jeden. Może holograficzne lisy jakby się udały, to by było bardzo fajnie. Jest! Wyposaż. Nie, tego, to, to i to i dobra. Teraz mam wszystkie złote, holograficzne i teraz, widzowie, patrzcie, jak to leci. 30, 340, znaczy 350 milionów na sekundę i teraz to jest taka armia. Dobra, widzowie, to by było na tyle. Kończymy odcinek. Widzimy się w następnym odcinku.